Siema wszystkim. Nazywam się Andrzej i będę nagrywać, jak gram w czołgi. To będzie moje pierwsze nagranie, dlatego nie do końca może mi wyjść, ale mam nadzieję, że się, że się rozkręcę i o co chodzi? No, w tę grę na pewno każdy grał lub chociaż kojarzy ją, jeżeli nie, to gorąco polecam, żeby się z nią e, zapoznać i po prostu będziemy po prostu tak jakby obaj będziemy odkrywać tę grę, bo to jest wersja deluxe i ja nie wszystkie bronie kojarzę, dlatego, dlatego będzie ciekawie. No i zapraszam do oglądania. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w grze, to już wyjaśniam. Chodzi o to, żeby sterujemy czołgiem, mamy, możemy sterować mocą i kątem nachylenia działa i chodzi o to, żeby po prostu do, rozwalić przeciwnika, zdobyć jak najwięcej punktów. No coś jak Wormsy, tylko że nie jesteśmy czołgami. I, i tak, no i ja zawsze na początek się odsuwam maksymalnie do tyłu, jak gram z komputerem. Po prostu, żeby zmniejszyć jego szanse na strzał. Jak będzie strzelał, to najwyżej to jego pociski wypadną. No i kąt nachylenia działa nastawiam na siedemdziesiąt, powiedzmy osiemdziesiąt i biorę coś na jakąś słabą broń, nie wszystko, nie wszystko tu znam. Jakąś słabą broń, powiedzmy, żeby... Nie wiem, co to jest, coś, coś chyba w dół kopie, ale zobaczymy. Albo nie, wezmę Dazzler, cokolwiek to jest. Uuu. No, za mocna broń na początek, no szkoda, że... Dobra, ale teraz powiedzmy moc plus pięć. Takie se... No, no nie, nie, nienawidzę broni, które... które przysypują, bo to... Bo to jest naprawdę potem ciężko się... Jak się strzelamy sami do siebie, dostajemy ujemne punkty. O, już lepiej. Miotacz ognia, dość... Nie, nie, naj, nie najmocniejsza broń, duży rozrzut. Ja mam taki pomysł, o ile się uda strzelić, to zadam spore obrażenia. Yes! Mowa, mowa... To coś z odkopywaniem chyba.
No, nie jest najgorzej, mamy szansę to całkiem nieźle przejść, mimo że gramy na najwyższym poziomie trudności. Powiedzmy Laser Strike. Moc zwiększam. To jest dość fajna broń, dlatego miło by było trafić. No, ładnie. Quicksand, nie, to będzie coś z zakopywaniem. Najgorsze są właśnie... Nie, nie, nie. Nie. Teraz czym by się tu odkopać elegancko? Cavern, no to coś brzmi z, z jaskiniami, może się odkopiemy. O, nawet nieźle. Ale i tak efekt mnie nie zadowala. O, to ty nas gościu odkopie. Ach. To spróbujemy tak. No i mam nadzieję, że teraz w samego siebie nie strzelę. Uff. To jest dość fajna broń, jeżeli nie trafia mnie. Aha. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Ogólnie już chyba mamy szansę to wygrać. O ile komputer nie ma żadnych nies- broni niespodziankowej w zanadrzu. <laughs> Orbiter, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Chyba coś mocnego takiego. To już miał, niczym. Wow, wow. No to teraz gościu jeszcze ma szansę wygrać. Celuję w górę, żeby jak najmniej oberwać. O nie, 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 nie! Sniper rifle, czy... Nie, nic nam nie zrobi. No i teraz... Teraz gość musi zdobyć sto punktów, żeby wygrać. sto dwa punkty. No to, to nam nie grozi. Czyli wygraliśmy nasz pierwszy mecz. Znaczy grę w Pocket Tanks. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.